Teraz Stany Zjednoczone przestają być tą oazą wolności. Po tych pierwszych dekretach, które wczoraj Donald Trump podpisał, można taki wniosek wysnuć, dlatego że on wypowiada wojnę kobietom, wypowiada wojnę ochronie pracowników, inkluzywności.
Z dniem dzisiejszym
It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
oficjalną polityką rządu Stanów Zjednoczonych będzie również fakt, że istnieją tylko dwie płci.
Nie wiem, czy widzieliście, jak po stronie lewicy słychać kwik, bo jak to się mówi, słychać wycie znakomicie. No Trump wstał, powiedział, co miał powiedzieć i w Polsce zaczęła się afera, nawet pierwsza feministka tego kraju, Roman Giertych, zaczął się modlić do Boga. Jesteś na kanale Kto Wygrał, a dziś pokażę wam, dlaczego w Polsce jest jak jest. Czy przemówienie Donalda Trumpa było mocne? Nie wiem, dla mnie nie. Dla mnie było normalne.
This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
W tym tygodniu zakończę również politykę rządową, która próbuje wpychać kwestie społeczno-genderowe we wszystkie aspekty życia publicznego, także kwestie rasowe.
We will forge a society that is colorblind and merit-based.
Nasza polityka będzie ślepa na kolory, a oparta wyłącznie o aspekty merytoryczne.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Z dniem dzisiejszym oficjalną polityką rządu Stanów Zjednoczonych będzie również fakt, że istnieją tylko dwie płci, męska i żeńska.
This week, I will reinstate any service members who were unjustly expelled from our military for objecting to the COVID vaccine mandate with full back pay.
W tym tygodniu przywrócę do pracy wszystkich członków sił zbrojnych, których zwolniono ze względu na odmowę szczepienia się na COVID. Zostaną im również wyrównane wstecznie ich wynagrodzenia.
I wiecie, co on tam mówił o wielu innych kwestiach, oczywiście ważnych dla Amerykanów, bo przecież to chyba istotne, aby prezydent danego kraju był przede wszystkim dla własnych obywateli. Nie tak jak w Europie, aż mi się sytuacja w Rumunii przypomniała. I nie wiem, co się, lewaczki, boicie, jeśli jesteśmy suwerennym, niezależnym i demokratycznym państwem, to chyba jego polityka nie powinna mieć na nas wpływu. To jak to jest, lewico? Jesteśmy suwerenni, czy jednak nie? Bo z waszych wypowiedzi wynika, że jednak boicie się prezydenta kraju, w którym wielu z was nigdy nie było i nie będzie, bo nie jest dla was w żaden sposób osiągalny. No i tak jak mówiłem, największa feministka na X-ie zaczęła się modlić do Boga. Tak, tak, chodzi o Romana Giertycha, bo napisał tak: Boże błogosław Amerykę i miej nas w swojej opiece. On nawet nie zrozumiał, że na tym polega demokracja i w demokratycznych wyborach większość Amerykanów nie opiera lewackiego debilizmu. I szczerze śmiejemy się z Amerykanów, że nie są zbyt mądrymi ludźmi. Jednak to u nas Giertych z Tuskiem Trzaskowskim i Żukowską mają coś do powiedzenia. Ale już dobra, Amerykanie też musieli dojrzeć do niektórych decyzji. Być może kiedyś i u nas choroba inkluzywności przeminie. O na to bym szczepił. Szczepionką byłoby stwierdzenie, że są kurwa tylko dwie płcie. Choć to jest zajebiście dziwne, że mamy XXI wiek, a takie oczywistości jak ilość płci musi zatwierdzać prezydent Stanów Zjednoczonych. Czy my się cofamy w rozwoju? Być może. Jednak posłuchajcie kandydatki na prezydenta i dość błyskotliwej pani redaktor. Jest to, że one również jak Roman nie zrozumiały, że na tym polega demokracja. One nie zrozumiały, ile zapewnień dla własnych obywateli ogłosił Trump. One stwierdziły, że kobiety będą zagrożone. No intelektualistki wybitne. Dwa mózgi się spotkały i walczą o przeżycie na antenie. Nie one nie zauważyły, że Trump nie ma robić dobrze. Ani Polsce, ani Ukrainie, ani całej Unii Europejskiej. On ma robić to, co najlepsze dla Amerykanów. I ja wiem, że w waszych mózgach się to nie mieści, drogie panie, ale my mamy swój rząd. A to, że ma nas gdzieś, to już inna sprawa, też został wybrany w demokratycznych wyborach i świadczy to jedynie o ludziach, co na nich głosowali. I jestem zajebiście zdziwiony, że te dwie kobiety oficjalnie mówią o tym, że najwidoczniej nie jesteśmy suwerennym państwem. To po co nam taka Biejatowa na prezydenta? W ogóle po co nam ten rząd? Zostańmy kolejnym stanem USA. I jak można być zdziwionym, że są dwie płcie? I nie wiem, czy one bardziej martwią się tymi płciami, czy tym, że ktoś się odważył powiedzieć to na głos i ma w dupie poprawność polityczną, bo poprawność tak mocno wjechała w Polsce, że już nie jest poprawnością polityczną, a jest cenzurą. Tak więc, jeśli lewactwo wprost mówi, że czekają nas ciężkie czasy, bo obce mocarstwo wybrało sobie prezydenta, to znaczy, że przewracający się Biden również miał wpływ na decyzje polityczne w Polsce. Czy nasz rząd potrafi sam rządzić, czy potrzebuje sternika? Od komuny się nic nie zmieniło. Jak wy chcecie mieć 50 płci, to sobie ustalcie, że jest 50 płci. Dlaczego tego nie zrobicie? Chcecie aborcji od ręki na żądanie? To sobie wprowadźcie. Chcecie, żeby nie było religii w szkołach? To je wyjecie. Chcecie edukację zdrowotną? To niech będzie. Czemu kurde nic nie potraficie zrobić? Bo nie umiecie rządzić. Bo prawda jest taka, że nie jesteście w najmniejszym stopniu decyzyjni, a wiecznie jesteście sługusami innych państw. Oczywiście Trzasku wygra wybory i będziecie przepychać, jednak teraz się boicie, bo za oceanem zmienił się rząd. I być może będziecie mieli znowu chuja do gadania, chyba że wejdzie w życie plan pani Biejat. Wyjście z NATO i stworzenie armii europejskiej i te pizdy w rurkach będą Procą biegać i chronić swoich kochanków, bo nikt normalny na tym kontynencie długo nie przetrwa, bo każdy normalny będzie siedział w więzieniu. W sumie to nic nie znaczycie, a przez was my przestajemy się liczyć. A normalny Polak chciałby tylko, żeby było normalnie. My nawet już chyba nie mamy jakichś wielkich wymagań. Inkluzywność normalność zostawić, podatki obniżyć, Polaków wspierać, biznesy rozwijać. Powiem wam coś śmiesznego. Kiedyś się wjebałem na szkolenie z języka inkluzywnego, musiałem wyjść, bo po godzinie czułem w Jak nie będę inkluzywny, powinno mi się odebrać prawo głosu i prawa wyborcze. Tak kurwa serio było. Dodam, że pani redaktor wspomniała, jak to zajebiście inkluzywnie jest w Skandynawii. I wujek Kto Wygrał ma nową ciekawostkę, bo jak byłem w jednym ze skandynawskich krajów, ludzie mówili, że poziom depresji u nich wypierdala w kosmos, jak rakieta Elona Muska, że żyje im się źle, no ale sprawdźmy, jak się to ma do Polski. Teraz się kurde trzymajcie, bo blondyna chce, żeby tak było w Polsce, bo w Norwegii na przykład 61% młodych osób w wieku 18-29 lat staje się niezdolnych do pracy z powodu chorób psychicznych. Rozumiecie ile? 61%. Najczęstsze przyczyny to zaburzenia lękowe, depresja, poważne zaburzenia rozwojowe. A w Polsce jest to mniej więcej, bo różne źródła podają trochę inne statystyki. 29,3% młodych osób ma podejrzenie depresji, a tam ponad połowa jest z tego tytułu już niezdolna do pracy. I oni chcą z naszych dzieci zrobić skandynawskie? Pojebało ich czy jak? One czytają coś więcej w życiu niż pudelka? Tak więc jeśli już oficjalnie można mówić tym, że polityka obcego państwa ma na nas wpływ, to luz. Jeśli Trump faktycznie zakończy w Polsce te komedie związane z inkluzywnością, to super, jak nasz rząd nie potrafi, ktoś to w końcu zrobić musi. I wiecie, może faktycznie Trump będzie tym człowiekiem, który odwróci myślenie, zmobilizuje ludzi do powrotu do korzeni, wartości czy tradycji. Może znowu zacznie być ważna rodzina. Może dzieci nie będą już aż tak bardzo dyskryminowaną grupą społeczną. Być może już pani Żukowska nie będzie nazywać dzieci bąbelkami lub mięsem armatnim, jak to powiedziała o na oko około 2 lat, które pochodziło z Rosji. Być może znowu nie będzie normalnym to, że pies z obsraną dupą siada na krześle w restauracji przy stole. Bo wiecie, że to, o czym mówię, to jak na razie za dużo i zapewne jest to niepoprawne politycznie, ale nie usiadłbym w czystych spodniach na krzesło w restauracji, na którym siedział wcześniej pies gołymi jajami. Do tego podejrzewam, że dupy po sraniu też nie podtarł. Kocham zwierzęta za to, że są zwierzętami, a nie ludźmi. Ludzi nie za bardzo lubię. Jednak jak psy staną się ludźmi, a już mało brakuje, to z nimi też już nie będę rozmawiał. Świat do reszty pojebało, Ludzie przestali mieć chyba realne problemy i wymyślają jakieś bzdury, zajmują się byle gównem i stwarzają sobie problemy. Bo my jako ludzkość lubimy mieć problemy do rozwiązania. Wtedy widzimy jakiś sens istnienia. Jak ci się już kurwa dobrze żyje, to albo się wpakujesz w związek z pojebem, tu mówię o obu płciach, tak, bo mamy je kurwa dwie, jest to oficjalnie potwierdzone, albo wpadamy na zajebisty pomysł, żeby sobie zrobić remont, albo komuś bliskiemu pożyczymy pieniądze i kurwa karuzela problemów się kręci. Choć zawsze lepsze to niż zostać lewakiem lub lepiej lewackim kandydatem na prezydenta. Dajcie znać, co myślicie o tym wywiadzie, jeśli mogę to tak nazwać. Czy dla was w przemówieniu Trumpa padły szokujące słowa? Czy jednak czekacie na podobne przemówienie polskiego prezydenta? Widzimy się w komentarzach. Siema!